Witam serdecznie na konferencji branży kiniarskiej NewCineForum w Krakowie. Po raz kolejny gościmy tutaj w progach Kina Kijów. W tym roku po raz pierwszy mamy przyjemność zaprezentować nasze nowe dziecko, czyli pierwszy na świecie kompaktowy projektor laserowy w standardzie D C I. Tak patrząc z zewnątrz, no można powiedzieć, że niewiele różni się od swojego poprzednika, czyli projektora N C dziewięćset. Jest troszkę większy, pozwala nam wyświetlić obraz do jedenastu metrów, a nie do dziewięciu, ale tak naprawdę różnica jest kolosalna. Różnica polega na tym, że zamiast klasycznej żarówki, czy za żarówek, ponieważ N C dziewięćset mamy dwie żarówki, w innych projektorach mamy lampy ksenonowe, tutaj źródłem światła jest moduł laserowy, moduł niebieskiego lasera. I również taką różnicę, którą dostrzegamy gołym okiem, to jest taka specjalna tutaj obudowa e, przed projektorem, chroniąca tutaj jak gdyby obiektyw, ale tak naprawdę ona nie tyle chroni obiektyw, co ona chroni nas, abyśmy nie zaglądnęli tam do środka właśnie skąd idzie światło, e, które jest zasilane światłem laserowym. To tylko ze względu bezpieczeństwa, ale tak naprawdę te projektory będą stać w kabinach, więc i tak tak naprawdę nikt tam nie ma do nich specjalnego dostępu. E, Poza tym te projektory mają to samo, co wszystkie inne nasze projektory dotychczas, czyli mają możliwość tutaj wsadzenia do środka zintegrowanych serwerów, serwerów I M S-owych, czyli przestrzeni dyskowej, także jest to obudowa kompaktowa, e, posiadająca wszystko jak gdyby w jednej, w jednej obudowie, także również one się nadają zarówno do e, małych sal kinowych do jedenastu metrów ekranu, jak również do systemów kina mobilnego. Nie posiadają tutaj żadnego wyciągu, podobnie jak projektor N C dziewięćset, także są naprawdę urządzeniem idealnym do takich zastosowań. Są urządzeniem bardzo cichym i również, co jest ważne, wyświetlają rewelacyjny obraz. Tutaj podczas tej konferencji mieliśmy wiele głosów od klientów, którzy chwalili nas za to właśnie, że ten projektor laserowy daje lepsze barwy, lepsze kolory i faktycznie wiele, wiele osób było zaskoczonych pozytywnie jakością tego obrazu, chociaż tutaj jak widać warunki oświetleniowe na tym ekranie nie są takie najłatwiejsze, a mimo to ten projektor e, świecił tutaj bardzo ładnie. To tyle na temat tego projektora. Mam nadzieję, że spotka się z uznaniem wszystkich i będzie tutaj naszym kolejnym przebojem rynkowym w roku dwa tysiące czternastym. Zapraszamy do zapoznania się z tym produktem, no i oczywiście do zakupów. Dziękuję.